Buraki są ciągle mało doceniane. Co można niby zrobić z buraka? Buraczki gotowane do obiadu albo barszcz. A to takie inspirujące warzywo. Ostatnio trochę eksperymentowałam i to jeden z pysznych efektów. Pesto z buraków. Do przygotowania potrzebne będą dwa trzy buraki. Tu mam już ugotowane i starte. Wersja ekonomiczna, więc zamiast orzeszków piniowych użyję pestek słonecznika. Trochę uprażonego sezamu. Będzie potrzebna kasza, polecam pęczak. Oprócz tego ocet winny, oliwa z oliwek, natka pietruszki, oregano, najlepiej świeże, a do przyprawienia sól i pieprz, adżwan i trochę curry. Wszystkie składniki wrzucamy po kolei do naczynia blendera. Buraki najlepiej zetrzeć na tarce, ale można też drobno pokroić. Wszystko miksujemy na gładką masę. Z podanych proporcji wyjdzie sporo pesto, mniej więcej na pięć sześć porcji. Można przełożyć pesto do słoika, jeśli nie zamierzamy zużyć całości od razu. Buraczane pesto sprawdza się też bardzo dobrze jako pasta na kanapki albo dodatek, nie ma więc obawy, że się zmarnuje. Opłukany pęczak gotujemy w wodzie w proporcji jeden do trzech, czyli na pół szklanki pęczaku używamy półtorej szklanki wody. Gotujemy około dwudziestu minut na małym ogniu, od czasu do czasu mieszając delikatnie. Do tak ugotowanego pęczaka dodajemy trzy cztery łyżki pesto i mieszamy. Pesto buraczkowe z kaszą gotowe. Do tego proponuję pulpety z fasoli perłowej polane sosem z nerkowców.